Narodowe Centrum Zdrowia i Biologii Człowieka, Instytut Zdrowia w Warszawie rusza z projektem badawczym, bardzo ważnym i bardzo pożytecznym, dotyczącym tego, jak zastosowanie fitokanabinoidów w terapii mającej na celu złagodzenie objawów mukowiscydozy zadziała. Z nami lekarka Magdalena Michalik. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry.
No właśnie, zacznijmy od podstaw, a więc od definicji mukowiscydozy, bo mimo że to choroba coraz bardziej znana, coraz bardziej popularna, to jednak myślę, że głównie kojarzy nam się z chorobą płuc, a aspektów jest znacznie więcej.
Tak, bo oczywiście to pulmonolodzy się zajmują leczeniem i takim już coraz bardziej genetycznym, przyczynowym, ym, ale rzeczywiście pierwsze, co nam przychodzi do głowy, no to postępująca niewydolność oddechowa, gęsty śluz, który zalega, ym, a jednak jest to choroba, która z jednej strony właśnie dotyka układ oddechowy, ale z drugiej strony ma też swoje oblicze w układzie pokarmowym. Więc tutaj to takie też nie jest takie oczywiste, wiadomo, nie każdy o tym wie i to nie jest też pierwsza um, myśl, jaka nam przychodzi do głowy, jeżeli myślimy o mukowiscydozie.
O, o tym się już nie mówi za bardzo, nie? Tak.
A tam też dochodzi do przecież niewydolności trzustki, też um, pacjenci mają problemy właśnie potem e, jelitowe, też mają zaburzenia łaknienia, więc no jest to taka ogólnoustrojowa niestety choroba.
I trzeci aspekt, aspekt psychiczny, no bo to, to, to naturalne, nie?
No tak, no jest to mimo wszystko tak, y, choroba nieuleczalna, postępująca i sam fakt też jakby, jeżeli ktoś jest chory, no to na pewno jest to bardzo po prostu przytłaczające, tak?
Tak jest, tak jest. Obciążające psychikę, wiążące się w związku z tym pewnie z gorszym samopoczuciem, z jakimiś depresyjnymi objawami i tak dalej. Dlaczego o tym mówię? Bo mówimy o trzech ważnych elementach. Płuca, układ pokarmowy, psychika. Czyli właściwie mówimy o całym organizmie człowieka. I rozumiem, że wszystkie te elementy są brane pod uwagę w kontekście badania.
Tak, właśnie to, to był właśnie powód w zasadzie, dla którego o tym pomyślałam, że z jednej strony nasze doświadczenie kliniczne z pacjentami w Instytucie Zdrowia pokazuje, że na przykład pacjenci, którzy chorzy są na astmę, często na przykład y, przestają mieć konieczność stosowania sterydów wziewnych, bo po prostu nie mają duszności, tak? Więc mamy ten aspekt właśnie pulmonologiczny i taki zmniejszający stan zapalny ogólnie w drogach oddechowych, a z drugiej strony no konopie są po prostu idealne, jeśli chodzi właśnie o poprawę łaknienia, ale z drugiej strony też um, mają ten wymiar taki po, um, pobudzający, ale też um, wpływ po prostu na nastrój, tak?
Pobudzający? Mhm.
I na takie trochę zwiększenie, powiedzmy, dystansu, tak? Więc to są te wszystkie elementy, które po prostu idealnie się wpisują zarówno jakby w działanie konopi, ale jakby też w tą chorobę.
Rozumiem. I wtedy pojawił się, czyli w kontekście tych pacjentów astmatycznych, pojawił ci się taki bodziec.
Tak. Pomysł, tak, że o super, byłoby fajnie to sprawdzić, czy to może ludziom pomóc po prostu.
Mm, super. Popatrzmy, tak. Popatrzmy, jak to będzie w przypadku mukowiscydozy. Ja mam ogromne nadzieję w związku z tym badaniem. Całkiem niedawno rozmawialiśmy o zakończonym już badaniu dotyczącym łuszczycy i pamiętamy, że tam no, osiągnięcia były niebywałe, zwłaszcza tam w jednej grupie pacjentów dziewięćdziesiąt procent zmian skórnych zniwelowane.
Tak.
Liczę na to, że tu będziemy mówić o, o tego typu procentach, jeśli chodzi o jakieś zmniejszenie objawów i walki z tą chorobą.
Mhm.
Bo przecież pamiętajmy, że mówimy jednak o terapii wspomagającej leczenie, prawda?
Tak.
A, a
A to jest w sumie bardzo ważne, tak? No bo z jednej strony wiadomo, że leczenie przyczynowe jest istotne, ale terapia wspomagająca też jest bardzo istotnym elementem.
oczywiście, że tak. I zawsze mówimy, że łączenie terapii systemowej z terapią wspomagającą ma największy sens.
Mhm.
A propos łączenia, mamy dwie formy podania, tak czytam w badaniu, waporyzację T H C i suplementację C B D podjęzykowo.
Tak.
Dlaczego taka kombinacja?
Em, my oczywiście mamy swoje wewnętrzne standardy, tak, w instytucie. Em, no i tak stosujemy tą terapię, bo z jednej strony właśnie, mm, dowody naukowe pokazują, że to C B D moduluje sposób, w jaki to T H C będzie działać na człowieka, więc ten efekt będzie się dłużej utrzymywał, będzie bardziej stabilny, a z drugiej strony będzie chronił przed działaniami niepożądanymi, więc chcemy tak całościowo po prostu dbać o tego pacjenta, tak? Y, C B D oczywiście też ma swoje, e, działania dodatkowe, przeciwzapalne, przeciwbólowe, więc to jest po prostu taka komplementarna...
To jest po prostu najlepsza kombinacja z możliwych, najbezpieczniejsza, bo tytuł naszego podcastu po pierwsze nie szkodzić, to nie jest przypadek.
Tak. Tak.
<laughs> Poza tym medycznym skojarzeniem, które pozwala nam jakby do jednego worka wsadzać różne ciekawe, okołomedyczne tematy, to też za każdym razem zastanawiamy się, co zrobić, żeby pomóc, ale przede wszystkim nie zaszkodzić, nie?
Jak najlepiej.
Jasne, że tak. No to powiedz, Magda, w jaki sposób um, będzie dawkowane to T H C?
To tak jak właśnie, e, w-, wspominałam, jesteśmy jedynym ośrodkiem, który posiada swoje wewnętrzne standardy leczenia i protokoły i, e, wtedy właśnie dzięki temu możemy z jednej strony mieć pełną standaryzację, a z drugiej strony możemy podejść do pacjenta indywidualnie.
I rozumiem, że to buduje taką bazę bezpieczeństwa w kontekście myślenia o ryzyku, jakie niosą ze sobą choroby, problemy z układem oddechowym, nie?
Tak. Tak, bo z jednej strony właśnie dbając o bezpieczeństwo pacjentów, będziemy właśnie, mm, brali, mm, patrzyli na to, żeby to byli pacjenci, którzy będą w stanie waporyzować, a z drugiej strony oczywiście dbając o ich, em, układ oddechowy, y, stosujemy waporyzację, tak? Czyli mamy tutaj, em, temperaturę sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni, zero substancji smolistych, to nie jest palenie jointów, więc no, te dwa aspekty myślę, że łączą się w tym, y, kontekście.
Cieszę się, że podkreślamy zawsze tę waporyzację, a nie palenie jointów, <laughs> bo to są naprawdę dwie różne strony, nawet nie tego samego medalu, <laughs> żeby było jasne.
Tak. Mhm. Tak.
To są zupełnie inne historie. W tym podcaście, a przede wszystkim w Instytucie Zdrowia mówimy o medycznej stronie, zawsze o medycznej, a więc o waporyzacji, o mm, odpowiednim dawkowaniu, o procedurach, o których wspomniałaś.
Tak.
Jakie y, mechanizmy y, takie charakterystyczne dla działania kanabinoidów dają największą nadzieję na, na dobre wyniki tego badania?
To tak jak, więc z jednej strony właśnie liczę, liczę na to, że ta, to działanie przeciwzapalne na układ oddechowy będzie tutaj pomagało pacjentom, a z drugiej strony to tak jak mówiłyśmy wcześniej, ten drugi mniej znane oblicze powiedzmy mukowiscydozy, czyli ten aspekt układu pokarmowego, łaknienie, apetyt, w sensie i wyniszczenie, które też towarzyszy pacjentom. No i trzeci aspekt, czyli po prostu to, jak oni się z tym wszystkim czują w kontekście nieuleczalnej choroby.
Mhm. Tu mówimy oczywiście o pacjentach związanych z mukowiscydozą, ale szeroka gama, baza pacjentów, którzy wspierają się terapią kanabinoidową z różnymi schorzeniami, daje nam przykłady pewnych działań, nie? Na których, jak, jak rozumiem, możemy opierać pewne no, nadzieje.
Tak, no tak jak y, pewnie wiesz, mamy taką dużą bazę sześciu tysięcy pacjentów i to też pokazuje nam, że większość i generalnie pacjenci stosują się do naszych zaleceń i nie zwiększają dawek, więc to też pokazuje pewne bezpieczeństwo tej terapii, tak?
Mówisz w kontekście uzależnienia?
Tak. <laughs>
Pytanie o uzależnienie będzie padać zawsze, <laughs> bo jest to pytanie, które jakby siłą rzeczy pierwsze, tak, przychodzi do głowy mm, potencjalnym pacjentom, którzy mają obawy, nie?
Oczywiste takie. Mhm.
Jest to największy mit?
To znaczy, wydaje mi się, że to wynika trochę z tego, że jak ludzie słyszą konopie, to zawsze im się to od razu kojarzy z paleniem po prostu jointów, więc oni, wydaje mi się, że po prostu nie wiedzą, że są inne formy, jak bezpieczne są te inne formy, jak można medycznie podejść do tej terapii, że to nie jest tylko i wyłącznie rozrywka, tak? Że to naprawdę pomaga tym pacjentom, co zresztą widać.
Tak, no. Mhm, mhm. A po czym widać? Po wynikach badań to rozumiem przede wszystkim, nie?
Tak, no po prostu na przykład jak mamy pacjentów, którzy, mm, czy to w kontekście astmy, że przestają mieć na przykład konieczność stosowania tych leków wziewnych, czy w kontekście na przykład y, zaburzeń depresyjnych, że na przykład pod kontrolą oczywiście psychiatry zmniejszają sobie te dawki, czy pacjentów, którzy wcześniej mieli fobię i nie wychodzili z domu, a teraz nagle zaczynają po prostu żyć, więc no widać to po historiach pacjentów, z jakimi mamy mm, wspólną doświadczenie, tak?
<laughs> Tak, te historie pacjentów zresztą będziemy poznawać. To Państwu obiecuję, bo, bo indywidualne przypadki tych ludzi też pokazują najpiękniej to, o czym my możemy teoretyzować w naszych rozmowach, nie?
Tak.
Ale kiedy przychodzi człowiek uśmiechnięty od ucha do ucha, ten sam, którego jeszcze parę miesięcy wcześniej widziało się smutnego, przygnębionego i przygniecionego życiem, to czego chcieć więcej, nie?
Mhm.
<laughs>
Tak, i właśnie widać tą poprawę jakości życia i to po prostu się odbija na wszystkim, czy chociażby w kontekście nawet bezsenności, tak, że no jest to de facto jedna substancja, a ma wiele aspektów, na które po prostu łącznie poprawiają wiele różnych rzeczy.
Tak.
Jakkolwiek to ogólnie brzmi, to mm, no na przykład są pacjenci, którzy, dla których jedynym, jedyną formą leczenia jest leczenie przeciwbólowe lekami przeciwzapalnymi, tak?
Tak.
I ci pacjenci często no, nie mogą stosować tych leków ze względu na jakby oczywiste działania niepożądane, yy, czy problemy właśnie z żołądkiem, wrzody, czy pogarszająca się funkcja nerek. I dla nich, i to jakby nie jest leczenie przyczynowe, ale jest po prostu objawowe, ale nawet tego nie są w stanie. A konopie...
Tak, czyli nagle koń, kończy im się baza możliwości, nie?
Tak, a, a jednak konopie nie mają takich działań niepożądanych, więc pod tym względem są dużo bardziej bezpieczne, lepiej tolerowane yy, i pacjenci po prostu też wtedy są zadowoleni z tej terapii, bo nie muszą stosować leków, które de facto i tak nie mogli ich stosować, prawda?
No jasne, jasne. To aż się prosi, żeby cię zapytać, czy terapia kanabinoidowa, nie tylko w kontekście mukowiscydozy, ale generalnie może zmniejszyć ilość przyjmowanych leków?
Mam nadzieję, że tak, bo ym, tak jak mówiłam, pacjenci właśnie ym, lecząc się objawowo, czy w, w, te, mówiąc szeroko ogólnie o terapii wspomagającej w danej jednostce chorobowej, no to stosują szereg różnych leków na szereg różnych, nie wiem, czy to powikłań leczenia podstawowego, czy to po prostu objawów swojej choroby podstawowej, tak?
No tak.
Więc jeżeli na przykład leczą się przeciwdepresyjnie, to mamy pacjentów, którzy pod kontrolą psychiatry też y, schodzą czasami y, z, z tych leków, tak? Y, czy w kontekście właśnie leków przeciwbólowych, to po prostu nie mają konieczności ich stosowania, bo profil kan- kan- kanabinoidów jest po prostu bezpieczniejszy dla nich, lepiej tolerowana jest to terapia, tak?
Jak ważne, pani doktor, jest podejście holistyczne, czyli właśnie powiedziałaś, schodzą z pewnych leków po, pod okiem lekarza psychiatry, z innych leków schodzą pod okiem in, na przykład pulmonologa.
Pulmonolog.
Jak ważne jest to, żebyśmy zaczęli patrzeć na pacjenta, to robi Z W W, dlatego o to pytam, wielopłaszczyznowo, wielospecjalizacyjnie, jeśli chodzi o medyczne ujęcie tematu.
Mnie się wydaje, że jest to szalenie istotne, bo to jest trochę tak, że to, no, no nie jesteśmy po prostu jedną chorobą albo jednym układem, tylko jesteśmy całą jednostką i pewne, no nie wiem, czy tam bezsenność wpływa na przykład na nasilenie się dolegliwości bólowych, tak? Czy dolegliwości bólowe z kolei wpływają na bezsenność, czy na nastrój, więc to są wszystko takie naczynia połączone, które no, trzeba pa- rozpatrzyć w kontekście całego człowieka, a nie tylko tego, że boli go kolano na przykład.
I odsyłać tego biednego pacjenta od jednego lekarza do drugiego, nie?
<laughs> Tak.
A u każdego usłyszy coś innego, bo, bo tylko...
Tak, i nie ma takiej jakby synchronizacji tego wszystkiego.
W... No właśnie, no właśnie, no właśnie. To, to, to jest ważny wątek. Myślę, że też będzie nierzadko poruszany w tym podcaście. Jestem przekonana, że przygotowując się do tych badań, sięgnęłaś do literatury i sprawdziłaś, co się dzieje w tym temacie na świecie. Ktoś już robił podobnego rodzaju badania?
Tak. Tak, bardzo mi się podobało, jak robiłam przegląd literatury, ponieważ um, ktoś um, popełnił um, takie badanie, gdzie dano pacjentom właśnie z mukowiscydozą właśnie jointy do palenia w tym badaniu. I ku, tak, i ku zdziwieniu jakość i funkcja płuc u tych pacjentów się pogorszyła.
A to było badanie naukowe, przepraszam?
To, <laughs> to jest...
No faktycznie szok. No. Może jeszcze trzeba było dać paczkę papierosów do wypalenia i sprawdzić, jak, jaka będzie wydolność płuc.
<laughs> Tak, tak, bo to jest takie bardzo um, dziwne moim zdaniem podejście, no bo z jednej strony palenie jointów, no to mamy te substancje smoliste, rakotwórcze, więc pogarszamy w oczywisty sposób funkcję płuc, a z drugiej strony jest to po prostu nieefektywne, tak?
No.
Bo jeżeli mamy jointa, którego palimy w temperaturze osiemset stopni, to tamtego T H C będzie może maksymalnie pięćdziesiąt procent, jeśli w ogóle. Terpeny to już w ogóle wszystkie jakby y, substancje biologiczne to już dawno uległy zniszczeniu, więc to, co w tych konopiach jest, czyli zarówno, bo jak cenne, to już w zasadzie nie ma go, więc
Cenne, nie? Wiesz, to jest też zupełnie wprost mówiąc po prostu nieetyczne. No nie?
no dziwne to było.
No jeżeli cały czas mówimy o, tych, o tym ryzyku uzależnieniowym, o tym, jak bardzo walczymy o bezpieczeństwo pacjentów, żeby właśnie to, to ryzyko zminimalizować, żeby odpowiednimi procedurami mm, zrobić wszystko, by taki pacjent nie uzależnił się, tylko czerpał właśnie te dobre wartości, no to kurczę, jak można, powiedz mi, zrobić badanie, w którym dajesz mhm.
Mhm. Ci...
pacjentowi jointa do zapalenia? Przecież to, wiesz, to też pogłębia właśnie te stereotypy, nie?
Tak. Być może to też wynikało z tego, że to była jakby jedyna forma, jaka przyszła tym naukowcom do, do głowy.
Do głowy?
Nie wiem.
To na szczęście wam przyszła do głowy jednak zupełnie inna forma, zdecydowanie bardziej naukowa.
<laughs> Tak.
E, także możemy oddychać nomen omen spokojnie. Mm, powiedz, jakie narzędzia będą kluczowe dla ciebie osobiście w skutecznej ocenie wartości tej terapii?
To będzie, będę się oczywiście starać, żeby z jednej strony były takie obiektywne pomiary um, funkcji płuc, jak spirometria, czy um, laboratoryjna ocena um, stanu zapalnego.
Czyli twarde dane medyczne.
Tak, ale też um, takie kwestionariusze biorące pod uwagę głównie ym, zdanie pacjenta, więc czy to w kontekście depresji, czy nastroju, czy samopoczucia, jak on będzie sam oceniał, czy to mu pomogło i czy jest lepiej, bo o to w zasadzie chodzi, tak?
Mhm.
To jest, ma być terapia wspomagająca, która pomoże polepszyć jakość życia tych ludzi.
Tak, pamiętam, kiedy spotkałyśmy się w kontekście rozmowy o endometriozie. Też zapadło mi w pamięć z tej naszej rozmowy, że dla ciebie tak zwyczajnie po ludzku, tak ważne jest, żeby kobietom, bo akurat przy endometriozie głównie na kobietach się skupiam, skupiałyśmy, lepiej się żyło, nie?
Tak.
Żeby czuły, że życie ma lepszy smak, nie?
Tak, bo, bo to już potem wtedy wpływa na wszystko inne.
Owszem, owszem.
I otwiera pewne możliwości i jakby zmienia trochę sposób myślenia i, i to już jest samo w sobie pewnym takim motorem, czy takim początkiem do lawiny innych pozytywnych zdarzeń, tak myślę.
Aż mi się chce zapytać, jakie jeszcze kolejne jednostki chorobowe chodzą ci po głowie, bo jest ich trochę.
Tak.
<laughs> Już nasi... Od...
Ale to może kiedy indziej.
Oj, na pewno, ja cię tutaj jeszcze będę, mam nadzieję, gościć nie raz. Ale już też bardzo dziękujemy za to. Pojawiają się zapytania ze strony odbiorców tego podcastu, na przykład, nie wiem, o S M, o, o różne inne historie, co oznacza, że widzisz, zaczyna wzrastać świadomość, nie? Zaczyna się pojawiać taka myśl, o kurczę, nie? Może jeżeli ktoś robi badania naukowe na ten temat, to może warto zaufać, to może warto się przyjrzeć, to może warto poczytać, nie?
Mhm.
Zagłębić się.
Warto spróbować.
Można zrobić jeszcze piętnaście kroków, zanim się człowiek zdecyduje, <laughs> nie?
Mhm.
Po prostu, po prostu zrozumieć, starać się zrozumieć. A jeśli chodzi o to y, konkretne badanie związane z mukowiscydozą, jak myślisz, kiedy jest szansa, żeby ono się zakończyło?
Hmm, ruszy niedługo, więc jeszcze nie wiem.
<laughs> Jesteśmy, rozumiem, na etapie też y, szukania pacjentów właśnie, więc apelujemy, apelujemy.
Na pewno szukania pacjentów chętnych. Tak. Potrzebujemy, chcemy, oferujemy.
Nie, nie dajemy, jak najbardziej, nie dajemy niestety gwarancji, że każdy pacjent um, uzyska zgodę na wzięcie udziału w tym badaniu, bo, bo powiedziałaś, tak, że to będzie bardzo...
Tak. No też restrykcyjne. Oczywiście nie chcemy zaszkodzić pacjentom, po pierwsze, więc muszą być kryteria kwalifikacji i też nie wszyscy będą mogli skorzystać z tej terapii.
Właśnie, właśnie. Mhm. Tak, ale e, zgłaszajcie się Państwo, bo, mm, bo jest szansa też przyczynić się do rozwoju nauki. <laughs> A to też jakby piękny efekt uboczny walki o własne zdrowie, nie?
Tak, tak, tak. Chociaż nie wiem, czy wszyscy będą mieli to na uwadze, ale na pewno, na pewno chciałabym, żeby takim najbardziej motywującym czynnikiem była po prostu taka nadzieja na poprawę jakości życia.
<laughs> Bardzo ładna puenta. <laughs> Bardzo dziękuję. Nieustannie oczywiście trzymam kciuki, a Was zapraszamy na kolejny odcinek podcastu Po pierwsze nie szkodzić. Gwarantuję, że temat odcinka będzie równie, nie wiem, ekscytujący chciałam powiedzieć. Nie wiem, czy to um, taktowne słowo w kontekście mówienia też o bardzo trudnych i bolesnych historiach ludzkich. Ale, ale tak, ale jednak nie zawaham się i powiem to słowo ekscytujący. Temat kolejnego odcinka gwarantuję. Do zobaczenia. Po pierwsze nie szkodzić.